Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Tym razem w najnowszym odcinku specjalnie dla Was skomentuję pojedynek Jakuba Koseckiego z Tuszolem, czyli u mnie na kanale znów królują freak fighty, gdy były reprezentant Polski, piłkarz, który grał w Ekstraklasie, w Legii Warszawa, w Śląsku Wrocław, w Lechii Gdańsk i także w lidze tureckiej czy w drugiej Bundeslidze, no to muszę jako przedstawiciel i pasjonat piłki nożnej skomentować taki właśnie pojedynek, czy także jako miłośnik boksu. Jakub Kosecki walczył z Tuszolem i na początku ta walka mogła się podobać, szczególnie ta dynamika tego pojedynku mi się podobała i to, że Jakub Kosecki był odważny, mimo tego, że miał gorsze warunki fizyczne, zaatakował, chciał zaskoczyć przeciwnika, był dynamiczny jak Adamek, chciał wykorzystać swoją szybkość w tym debiucie. No i ta kompilacja tych jego ciosów, o dziwo, była dosyć celna, ale Tuszol, ten streamer w pełni jakby, powiem wam szczerze, no ustał te wszystkie ciosy, no i ruszył do kontrataku i już Jakub Kosecki no już szansy nie miał, nie ma takiej szczęki, bym powiedział, odpornej na ciosy, jaką ma Adamek, miał Gołota, czy tutaj widoczny za mną Mike Tyson. Pojedynek Jakuba Koseckiego z Łukaszem trwał tylko jedną rundę, 2 minuty i 45 sekund. Pewnie widzieliście Jakuba Koseckiego, gdy po tej walce był rozbity, miał fryzurę a la Snoop Dogg, ale mimo tego, że przegrał ten pojedynek na 20. Fame MMA, no to dalej chce walczyć w freak fightach, dalej chce mierzyć się z kolejnymi zawodnikami. Ja powiem wam szczerze, że z chęcią bym byłego reprezentanta Polski zobaczył walczącego z jakimś piłkarzem, bo tak uważam, miałby z takim zawodnikiem szansę. Tutaj wielokrotnie u mnie na kanale wam opowiadałem, żebym zobaczył taki pojedynek Jakub Kosecki kontra Peszko, a może nawet ze skoczkiem narciarskim, taki pojedynek z Żyłą. Podobne warunki fizyczne, podobna waga, miałby wtedy większe szanse.
Zawodnik KTS Weszło. No jedno jest pewne, że no teraz przez najbliższe kilka dni będzie musiał odpoczywać i regenerować się. Pamiętamy, jak podczas Clout MMA Wawrzyniak i Hajto walczyli, no to u tych dwóch byłych reprezentantów Polski było widać pewnego rodzaju taką determinację, zrobili show, walczyli, no i wygrał w tamten pojedynek Wawrzyniak, czy też pamiętacie, gdy walczył Augustyniak, Błażej Augustyn, przepraszam, z Bartmanem, no to jednak przeciwko temu byłemu siatkarzowi, który jest wysoki, który jest potężny, który grał w siatkówkę, no to zarówno wtedy Hajto, jak i były zawodnik Lechii Gdańsk nie mieli szansy, więc ja wolałbym takie pojedynki były piłkarz kontra no właśnie inny były futbolista, na przykład taki pojedynek weterana Piotr Świerczewski, który także próbował swoich sił w freak fightach, z chęcią bym zobaczył właśnie Świra kontra Jakub Kosecki. Pamiętamy, Piotr Świerczewski grał z Romanem Koseckim w reprezentacji, no to taki pojedynek Piotra Świerczewskiego z Jakubem Koseckim byłby ciekawszy niż z Tuszolem, tak jak była tutaj walka. Ja jako przedstawiciel futbolu, no kibicowałem byłemu zawodnikowi Legii, ale podoba mi się jego determinacja, że chce dalej walczyć, no bo wiadomo, teraz jakby ta no, kariera jego piłkarska powoli się kończy, ma 33 lata, jest na peryferiach futbolu, grając w drużynie Weszło, bym powiedział tak hobbystycznie, plus do tego próbuje swoich sił w tych freak fightach, które są coraz bardziej popularne. No, Jakub Kosecki, tutaj Wam wielokrotnie mówiłem, opowiadałem, powinien mieć rywala w tej podobnej swojej kategorii wagowej. No to tak jak oglądamy walki bokserskie, mieliśmy wagę ciężką, gdzie Tyson walczył z Gołotą, czy Lennox Lewis również walczył z Gołotą, czy bracia Kliczko. Ta ciężka waga, na tutaj Jakub Kosecki to jest waga piórkowa. No i powinien mieć takiego rywala o podobnych parametrach fizycznych i patrząc na to, jak ruszył, jaką kompilację ciosów zadawał i to ważne, co zauważył Juras, były one celne, więc w pojedynku z rywalem o podobnych warunkach fizycznych miałby większe szanse. Jestem ciekaw, z kim będzie walczył podczas kolejnej walki Fame MMA. Z jednej strony także byłego boga estetyki jakby tam miał z nim konflikt, no ale to nie są te same warunki. Tu pewnie też by przegrał taką walkę. No jedno jest pewne, Jakub Kosecki, były reprezentant Polski, po tym pojedynku, po tym no, knockdownie, po tym, jak został znokautowany w pierwszej rundzie, to będzie potrzebował kilku dni, kilku tygodni do powrotu do zdrowia, no bo tą twarz, którą widzieliśmy po tej walce rozbitą, no normalnie wyglądał tak, jakby został na ulicy pobity. No ale jak widzicie, byli sportowcy, piłkarze, którzy już no, nie grają w tych topowych klubach, już nie grają w ekstraklasie, szukają pewnego rodzaju adrenaliny, no bo wiadomo, gra na boiskach polskiej ekstraklasy, gdy stadiony są wypełnione, dostarcza niesamowitych endorfin, bo gra się dla ludzi, a tutaj wychodził, debiutował, podobnie jak Tuszol w oktagonie, w tej wielkiej klatce, próbował walczyć. Wielu właśnie sportowców, którzy wychodzą na taki ring, później właśnie opowiada o tym momencie, kiedy właśnie czują pewnego rodzaju taką radość, że wejście do tego ringu uzależnia. Zresztą Tomasz Adamek, który po wielu, wielu latach powraca, Michalczewski zastanawia się nad powrotem, przecież wielokrotnie Gołota kończył, wracał. Niektórzy właśnie legendarni fighterzy, zawodnicy sportu walki powracają z uwagi na to, że no, pieniądze się skończyły, ewentualnie mają kilka żon, no i muszą alimenty płacić za dzieci, a zbankrutowali, no bo można powiedzieć, żyli, nie potrafili dobrze jakby zarządzać tymi swoimi funduszami, finansami i no jakby wracają do ringu, żeby walczyć, ale jednokrotnie plus do tego dochodzi nie tylko ten aspekt finansowy, ale też adrenalina i właśnie Jakub Kosecki właśnie szukał czegoś takiego, chciał spróbować swoich sił w freak fightach. Na razie Tuszol no, w tym swoim debiucie zaprezentował się fenomenalnie, zwyciężył. Jakub Kosecki musiał przełknąć gorycz porażki, ale początek walki mógł się podobać w jego wykonaniu. Fajne było to, że był odważny, że nie przestraszył się rywala, ruszył od razu, w tym upatrywał swojej szansy, że może taki intensywny, dynamiczny początek sprawi, że Tuszol zostanie znokautowany. No przecież pamiętamy wiele takich walk, kiedy jakby bokser nie był do końca skoncentrowany, a drugi fighter wychodził, wykorzystywał swoją szansę i w pierwszych minutach potrafił znokautować przeciwnika. W tym Jakub Kosecki upatrywał swojej szansy. Nie udało się to Tuszol przyjął te ciosy i wyprowadził celne kontrataki. Później właśnie już dominował w tej walce. Kosecki 3 razy na deskach leżał, był taki oszołomiony. No i sędzia zakończył pojedynek i przez właśnie knockout ten Łukasz wygrał tą walkę. Powiem Wam szczerze, że no, podobał mi się ten pojedynek, jestem pod wrażeniem tej taktyki Koseckiego. Szkoda, że przedstawiciel piłki nożnej przegrywa walkę. Oby w kolejnych pojedynkach wiodło mu się lepiej. Czekam na Wasze komentarze. Jestem ciekaw, co ogólnie Wy myślicie o tej gali Fame MMA 20, o pojedynku Jakuba Koseckiego. Czy widzicie u niego szansę, że w kolejnych pojedynkach będzie wygrywał? Jak podobał Wam się jego debiut? Napiszcie w komentarzach, co Was rozczarowało, a co oczarowało. Jeśli podoba Wam się mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to w najbliższym czasie u mnie na kanale będą królować Liga Mistrzów, Liga Europy. Będę skomentował dla Was także w czwartek spotkanie Legia Molde. Tak będzie wyglądał plan na najbliższy tydzień. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.